Nadjeżdża TLK Wetlina, Zagórz, Kraków Główny. SN 84002 Strapa. Nadjeżdża pociąg Regio Karolinka. Z stacji Katowice do stacji Rzeszów Główny. EN 99003 i EN 64003 Karolinka, Katowice, Rzeszów Główny, Regio Kraków. TLK Roztocze, Bohumín, Lublin Główny. EU 07 052. Pozdrowienie dla maszynisty. SKA 3 Tarnów, Kraków Główny.
Z Tarnowa do Krakowa Głównego.
EN 78004.
78004.
SKA 3 Tarnów, Kraków Główny. Jest ze mną Mati Serager.
Cześć wszystkim, a jest ze mną Koleje i Autobusy w Tarnowie.
Siema.
Pozdrawiamy.
I życzymy miłego dnia albo wieczoru.
Na razie.
Nadjeżdża Dolina Popradu, Kraków Główny, Krynica Zdrój.
Dolina Popradu. Kraków Główny, Krynica Zdrój.
EN 62 64002 i EN 99001.
L64 002. 001.
Dolina Popradu EN 64002 i EN 99001. Kraków Główny, Krynica Zdrój.
Intercity Wawel, Przemyśl Główny Berlin.
Intercity Wawel, Przemyśl Główny, Berlin.
I Intercity Wawel, Przemyśl Główny Berlin. Intercity Wawel, Przemyśl Główny Berlin.
Intercity Wawel, Przemyśl Główny, Berlin. EU44002.